Mamy poranek trzeciego dnia. Ogólnie jest za 10 siódma, już wstaliśmy. No i teraz będziemy szykować jedzonko, kawki, herbatki i tym podobne. Wczoraj udało nam się przejść 25 km. Całkiem sporo, bo musieliśmy nadrobić to, co przedwczoraj nam się nie udało. Dzisiaj mamy do przejścia, już tam nie pamiętam ile, ale jakieś 15 km. I chcemy wieczorem zdążyć ogólnie na pociąg i na zamek, gdzie pójdziemy sobie zjeść. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, dlatego dzisiaj też mam nadzieję, że będziemy się po prostu tak trochę żwawiej z rana ruszać. Tą noc mi osobiście było chłodniej, ale wyspałem się na pewno więcej. Nie wiem jak reszta, dopytam w trakcie i potem powiem. Ponieważ wczoraj z nocy została mi kolacyjka, kiełbaska, fasola czerwona,
Kochanie, podaj mi ręcznik.
cebulka i sos pomidorowy. Więc będzie jeszcze z tego śniadanko. Lekko przymarzło, ale jak to podgrzeję, muszę tylko uważać, żeby nie przepalić. To będzie super. No i chcę Wam jeszcze pokazać coś, co kupiłem niedawno przed samym wyjazdem. To są takie podgrzewacze katalityczne. I pierwszej nocy, no, próbuję go wyjąć. Pierwszej nocy zalałem za mało benzyny, drugiej już zalałem więcej. I on całą noc sobie pracował, a ja wsadziłem, miałem dwa takie, wsadziłem w buty, więc rano założyłem w miarę ciepłe buty, więc naprawdę podnosi to od razu morale, jak się wstanie i zakłada ciepły but, a nie zimny. Dobra, mieszam moje żarełko, bo się przypali.
Więc fakt, że nie mają zajęć, więc mam prawdziwe wolne, 100% wolne. 2 tygodnie.
Mega fajnie zrośnięte drzewo.
To fajnie wyszło, bo taki gościu, który to wypożyczał, mnie zawiózł w ogóle, nie?
Lubię takie niuanse. Jest zrośnięte ze sobą 3 razy, a nawet 4, bo na dole tu wchodzi się łączy.
To.
Jeden wzrost, drugi wzrost, trzeci wzrost i czwarty wzrost.
Szlak.
Kawałek obok naszego szlaku jeziorko. No i na jeziorku siedzi sobie rybak, łowi ryby. Tu widać, jak dużo osób po tym jeziorku sobie łazi. Twardo na lodzie. Dawno nie łaziłem też po lodzie. Całkiem miłe uczucie.
Ale słoneczko fajnie grzeje. Tomek dojrzał, że u góry na drzewie jest rozpięty sznurek, który wiąże te dwie gałęzie ze sobą, przeciwstawne, bo przed chwilką mijaliśmy podobne drzewo, to już jedna była złamana.
Większość kiełbaski, bo jak na czegoś nie muszę zrobić, to oczywiście, że nie zrobię.
A tu ogólnie zrobili takie rozwiązanie i jeszcze daje radę. Dotarliśmy do wsi Orłowo, a w Gdyni też jest Gdynia, dzielnica Orłowo. W prawo mamy Łyna i Rączki,
Chyba, że ja to nie
a w lewo Moczysko. Cmentarz wojenny w Orłowie. Pochowanych jest 1101 żołnierzy rosyjskich, 326 żołnierzy niemieckich poległych w sierpniu 1914, czyli pierwsza wojna światowa, a nie druga, co generalnie rzadko się zdarza, bo z reguły odwiedzam cmentarze drugiej wojny światowej. Groby wspólne. A jeszcze na końcu jest pomnik. To dziwne, bo tak pojedyncze groby, ale w takim nieładzie. Może w sumie tak promieniście do kręgu wewnętrznego. Taki pomnik. Jeszcze raz cmentarz. Idziemy rezerwatem Romana Kobendzy i problem jest taki, że Komot uważa, że gdzieś tu jest ścieżka, a tej ścieżki za bardzo nie ma. I trzeba będzie tak na orientację chyba trochę iść. Zobaczyć tak przez przejściem po prostu przez rezerwat na szagę. No i potem na trasie mamy młyn łyński. I trzeba tam dotrzeć. W końcu mamy Łynę w zasięgu. Pokazywałem wam Łynę bliżej Olsztyna. Gdzieś tam w okolicach Zazdrości. A teraz już jesteśmy blisko źródła. I blisko źródła. Łyna ma taką wielkość. Fajnie bobry robiły tutaj małe tamy. Tu też tama zrobiona przez bobry. Rezerwat przyrody źródła rzeki Łyny imienia profesora Romana Kobendzy.
A, no i na przykład Ukraińcy mają Mariupol, to I to jest na tak jak nasze I, a Rosjanie mają to takie U.
Napisane to tak, że ciężko rozróżnić, gdzie jest spacja. Tu mamy zamarznięte jeziorko.
O, i potem
Mały przepust.
I wodospadzik, który też pokażę Wam później, jak będziemy schodzić. Bo teraz jest tu stolik, więc zrobimy sobie tu socjal i małą przerwę. Siedząc na socjalu, dojrzałem, że tu jest coś takiego jak jakiś kamień 400 metrów żółtym szlakiem, więc uznałem, że ja się szybko przejdę sobie zobaczyć. Chłopacy nie chcą, ale dla mnie właśnie tak podejść sobie do rezerwatu, popatrzeć w czasie wycieczek, fajna sprawa. Bo generalnie po to robię te wycieczki, żeby podziwiać tą przyrodę, poobcować z nią. Jak słoneczko świeci, to się przyjemnie tak właśnie fajnie chodzi. Pięknie wygląda to rozlewisko. Stopnie mają taki rozstaw, że ciężko iść jeden do jednego. Ale takie półtorej kroku, ani w jedną, ani w drugą. To ja sobie zejdę, zobaczę. Tak wygląda źródło Łyny. Wypływa z góry, się robi strumyczek, tam rozlewisko. O, fajnie. Szlak tak pod zwalonym drzewem. Aż dziwnie, że nie ścieli go w trosce o turystów. Jeszcze źródełko z góry. I jest kamień. O, tu też jest pomościk. Pewnie jedno z kolejnych źródełek. I tu sobie Łyna wypływa. I potem w tym całym rozlewisku łączy się w jedną rzeczkę. No i dobra, tyle z tego przejścia. Ja jeszcze zrobię sobie kilka fotek. No i wracam.
Zarąbista. Trzymaj prosto.
Jak się zesram, to będzie, że zła.
Co ty jest? W smaku naprawdę. A ze studni co?
No.
To jest tak przefiltrowane przez ziemię, że...
Mhm. Ale pyszne.
I to jest moja druga woda taka ze źródełka, bo pierwszą piłem z źródła Sanu.
Dobra, to potem trochę się posramy, to wszyscy razem.
Częstuj się.
Mhm. Jest. Osadzi się na zębach i będziesz miał amalgamat.
Teraz Michał częstuje się ze źródełka. Stałyśmy wszyscy w pociągu, w kolejce do kibelka stali.
Tu jeszcze bardziej widać.
Dobrze, podziękował. I od dołu wodospad Łyny. Nawet morsy tu są. Fajnie by było w jeziorku. Tu to się muszą jakoś chlapać, ale pewnie wchodzą sobie pod ten wodospadzik. Biorą kąpiel. Dobra, idziemy dalej, bo mamy jeszcze 13 km drogi. Wyszła mała wtopa, bo jak siedzieliśmy na Noweczce, byliśmy na kawusi, to ja stwierdziłem, że przejdę się tutaj tak po prostu sobie popatrzeć. Potem wróciłem, uznałem, że zabiorę tych chłopaków, bo naprawdę piękne miejsce. A wyszliśmy z powrotem do tej ławki. Patrzę na telefon, na GPS, gdzie mamy iść dalej. No i niestety mieliśmy iść tędy. Więc generalnie idę teraz trzeci raz tym samym fragmentem. Piękny, malowniczy, ale trzeci raz to już chyba jednego dnia za dużo. No i mieliśmy tutaj dalej sobie iść, tak jak teraz. A do tamtego miejsca zaraz trochę za chłopakami doszedłem 3 razy. Szkoda tylko, że tu tak dość stromo jest. Więc ileś razy górka, dół. A to niestety trochę męczy. 2 razy z plecakiem, raz bez. Ale przynajmniej jest weselej. Jedyne co, to teraz trzeba będzie tak w miarę żwawo iść, żeby zdążyć do zamku coś zjeść jeszcze przed pociągiem, bo inaczej do pociągu na głodniaka i tak będziemy musieli jechać. Ale można sobie pięknie podziwiać rozlewisko.
Naprawdę fajne miejsce. Fajnie, że ten szlak prowadzi tak górą.
Bo tam musi mieć, wiesz, 7 na 10, 8 na 10.
Niestety trzeba było trochę się wspiąć, ale dzięki temu możemy z góry ładnie podziwiać całe rozlewisko.
Na tam wiesz, na koniec ruch.
Teraz będziemy szli zielonym szlakiem wzdłuż Łyny. Tym, co było pierwotnie zaplanowane, że będziemy szli, ale ja zrobiłem sporo modyfikacji, tak żeby iść trochę więcej lasami i tak dalej. Więc tym zielonym szliśmy stosunkowo mało. No ale teraz ten ostatni odcinek trochę też idziemy. Gdybym wiedział, że na trasie są takie atrakcje, taki mały mostek i że tu też jest jedna z odłóg Łyny, a w zasadzie źródełek, to w rezerwacie bym tam nie brał wody. W zasadzie dalej jesteśmy w rezerwacie, no ale tutaj po prostu była łatwiej dostępna. Trochę łatwiej ją tutaj nabrać i się napić. Jesteśmy stosunkowo kawałek odeszliśmy od tego tam wcześniej rezerwatu i tak dalej. W zasadzie dalej jesteśmy w rezerwacie, ale tych rozlewisk koło młyna. A tutaj między górkami, bo teraz idziemy takim wąwozem między górkami, dalej zalega śnieżek. Może nie jakoś super dużo, bo też dużo go jakoś nie było, ale mimo wszystko tu się ładnie trzyma i widać właśnie, jak w takich miejscach, gdzie nie dociera słońce, ile dłużej, tam gdzieś dalej, gdzie już jest trochę bardziej na słońcu, śniegu w ogóle nie ma. Ale za to tutaj właśnie taki zimowy klimacik, aż naprawdę pięknie się idzie i tych dopływów tu jest tak dużo. Myślałem, że będzie to trochę mniej, ale jest cała masa drobnych takich małych strumyczków jak tu i potem to się wszystko łączy w to jedno rozlewisko przy młynie. Niestety piękne tereny się skończyły. Wyszliśmy z rezerwatu. No i teraz z Łyny do Nidzicy czeka nas taki spacerniak asfaltowy. Idziemy teraz takim polem między jedną wioską a drugą wioską i strasznie pizga tu wiatrem. I teraz chcę powiedzieć, że mam założony buff, komin buffa i w ten sposób, że o brodę oparty, ja już do góry tam pod kapelusz i naprawdę to się super sprawdza, bo jak miałem go normalnie na szyi i czapeczkę, to wiatr, który owiewał mi głowę, to wchodził mi tak z tyłu tu za karki, trochę wychładzał. I nie to, że ciepło, tylko po prostu nie chciałem, żeby mnie przewiewał, że zimno, tylko nie chciałem, żeby mnie przewiewał. A tak założony komin właśnie nie ma tego uczucia takiego przeciągu i przewiewania karczycha. Więc ogólnie komin na wycieczki no mogę polecić, bo ma od groma różnych zastosowań.
Pizga na tych polach jak w Kieleckim, a tutaj miejscowość Wietrzychowo, więc chyba nie od dzisiaj tu tak wieje. I skąd ta nazwa miejscowości? I to już chyba ostatnia mieścina przed Nidzicą. Tutaj idziemy asfaltem. Kończy się wioska. Nawet nie dociągnęli asfaltu do wsi, ani przez przejazd kolejowy. I tu już dalej wertepy między polami. A jak dla mnie będzie się szło przyjemniej niż asfaltem. Jeszcze stara taka fajna droga między drzewami. Będzie miało to swój urok. Ale ogólnie wieś była taka mocno PRL-owska. PGR, bloczki po PGR-u. Wygląda to obecnie strasznie i współczuję ludziom mieszkać w takich miejscach, bo jeszcze na wsi, oj, znowu wieje, jeszcze na wsi, gdzie jest tak, że ma się dom, ma się ten ogródek, to pole, to tak jest fajnie. Ale w miejscu, gdzie no, mieszka się na wsi, w której nic nie ma, ale w bloku, dla mnie to już jest tragedia. Mega fajna droga. Stare kamienie jeszcze, dęby. Była na pewno droga do dworku, który był w tej wiosce. No teraz dzięcioł. A akurat jak mówię, to przestał. Ale mega tu się przyjemnie idzie. I super miejsce. Wiatr ustał, no bo schowaliśmy się znowu ponownie do lasu. Słoneczko wyszło, więc ja bym powiedział, że jest luty, a ja już czuję wiosnę. Gdzieniegdzie jeszcze śnieg widać, ale już prawie jest wiosna. Co prawda nie w zapachu jeszcze, ale w takim słoneczku to jest naprawdę wiosennie. Atrakcja na szlaku, bo to ogólnie szlak idzie. Szlak, no droga, którą Komoot nam wyznaczył. I założyli tu szkółkę. Zrobili płot, bramę. Mam nadzieję, że brama na jakiś drut, że nie będzie trudna do sforsowania. Tak, trzeba drut rozwinąć i przejść. Ale widać, że jakaś zwierzyna tutaj się nie pierdzieliła i tak przechodziła. Ja już chciałem forsować płot, ale Michał uznał, że tu dookoła płotu można przejść. Tam jest zaraz z drugiej strony brama. Droga dookoła tu przy płocie nie jest jakaś zła. Wokół płotu można było spokojnie przejść, więc nawet nie musieliśmy włazić na tą ściółkę na tą szkółkę leśną. Wcześniej szliśmy wzdłuż rzeki Łyny, a teraz jest rzeka Nida. Dałoby radę zatankować wodę.
Szkoda tylko, że płynie od strony Nidzicy, więc ja już bym tej wodzie nie ufał. Oto ostatnia atrakcja. Zamek w Nidzicy. Jest niby otwarty do 16, a godzina jest jakoś trochę po 15. Ja przyspieszyłem, zostawiając chłopaków w tyle, bo mam nadzieję, że podejdę do restauracji. Uda mi się zamówić jedzenie. No i że będziemy mogli jeszcze wszamać. Ale to się zaraz dowiemy w środku. Teraz jeszcze muszę się wdrapać schodami na górę do zamku. Takie chyba boczne wejście, ale ono było szybsze. Dobra, teraz muszę się rozejrzeć za tą restauracją. Dobra, widzę restaurację, więc idę najpierw załatwić tą sprawę, a potem zobaczę, co da radę tu jeszcze zwiedzić. No i ja sobie w zamku w restauracji zamówiłem gulasz z dzika i herbatkę. Chłopacy mają po kotlecie, ale jeszcze nie dotarł, więc na nich zaczekam. Jeszcze na koniec filmiku chciałem Wam pokazać tak ryneczek w Nidzicy na szybciutko. Tak on sobie to wygląda. I małe podsumowanie kilometrowe wyprawy. To pierwszego dnia przeszliśmy 13,8 km, drugiego dnia 24,4 km i dzisiaj trzeciego dnia 20,5 km. Łącznie wyszło tam niecałe 45, 54, 59, niecałe 60 km łącznie przeszliśmy w czasie tej wyprawy. Ja ogólnie się czuję fajnie, troszkę mi lekko bolą stopy, chłopacy troszkę słabiej, no ale chodzą mniej, ja chodzę co tydzień, więc to też jest ta różnica. Dla mnie już łażenie z plecakiem mniej więcej jestem przyzwyczajony. Wracamy teraz, idziemy na pociąg, wracamy później pociągiem do domciu. Tyle z tej wycieczki. Dzięki za oglądanie i do następnego.